Zasiada Maciej Adamczak na kontrabasie i Dawid Fortuna na perkusji. Dream Team, proszę Państwa, zespół New Bone.
Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie w Kolbuszowej. Wielka przyjemność po raz kolejny z Państwem się spotkać w tym wspaniałym miejscu podczas kolejnej edycji festiwalu Jazz nad Nilem. Byliśmy już tutaj kilkakrotnie, bardzo się cieszymy, że możemy do Państwa zawsze wracać i że Pan Wiesiu Sitko, dyrektor Miejskiego Domu Kultury, ciągle nam ufa i liczy na to, że się na nas nie zawiedzie. Więc bardzo się cieszę, dziękuję za zaproszenie. Dzisiaj, tak jak pani Ela powiedziała, chcieliśmy dedykować ten koncert pamięci Tomasza Stańki. Tych koncertów już było mnóstwo, ale gdzieś on zostaje inspiracją dla nas wszystkich. Krzysztof Komeda. Rozpoczęliśmy kołysanką Rosemary Baby, a teraz zagramy też bardzo znaną kompozycję Krzysztofa Komedy z płyty, legendarnej płyty Astigmatic, która się nazywa Katorna, którą Tomasz Stańko również grywał. Ja jeszcze raz chciałem przedstawić Mateusz Pałka na fortepianie. Maciej Adamczak kontrabas. Dawid Fortuna perkusja. Proszę Państwa, jesteśmy tutaj z Bartkiem troszkę zdenerwowani, bo to jest debiut Bartka na saksofonie tenorowym, więc proszę być razem z nami. Pierwszy raz w tym zespole New Bone Bartek wystąpi. Kiedyś już grywa na tenorze, ale odważył się dzisiaj pierwszy raz. I to w Kolbuszowej właśnie, więc docencie to Państwo. Bartek Prusnar. Tomasz Kudyk, trąbka. Życzę Państwu miłego odbioru.